No, cześć. Słuchajcie, właściwie to będzie zagadka z anatomii kobiety. I to jest zagadka tylko dla facetów, no bo każda kobieta to, to jak z rękawa będzie sypała odpowiedzi. To jest pytanie tylko dla facetów i odpowiem na pytanie, jeżeli ktoś nie, po dziesięciu komentarzach. Jak będzie już się uzbiera dziesięć czy więcej komentarzy, tak wieczorkiem odpowiem. A zagadka brzmi tak. Co to jest? Dziew- kobieta ma to między nogami, kończy się na sze. Sze. S Z E. Kobieta ma między nogami, kończy się na sze. Jeżeli ktoś był na wagarach na tej, na tej lekcji z anatomii, z, tak, z anatomii, to nie będzie znał odpowiedzi, ale pomyślcie. Między nogami kończy się na sze. Odpowiem po dziesięciu komentarzach i kobiety nie podpowiadać. Faceci do dzieła. Na razie. Do jutra, bo już dzisiaj nic nie powiem.